Witam Was w nowej grze pod tytułem Scania Truck Driving Simulator. Jest to nowa gra studia SCS Software. Ja nazywam się Patryk, mam nick z YouTube papryczek 92. Chciałbym przedstawić Wam tą grę, opowiedzieć coś o niej. Czy opowiedzieć to Wam mogę mało, ale ogólnie chciałem Wam ją przedstawić, czyli o co w tej grze chodzi, kiedy wyszła i tak dalej. No to gra wyszła zaraz w czerwcu. Więc jedyne, co wam też mogę jeszcze powiedzieć, to to, że to jest taki przedsmak tego, co dopiero będzie, czyli to, co wyjdzie w sierpniu. No, mam na myśli ETS-a 2, czyli Euro Truck Simulator 2, czyli kolejny symulator studia SCS Software, już w lepszym wydaniu. Co wam mogę powiedzieć o tej grze? No to tyle, że gra jest świetna, no po prostu wszystko zostało w niej poprawione, począwszy od fizyki, skończywszy na grafice. Jak wszyscy wiemy, w poprzedniej części gry, znaczy w poprzednich grach typu Euro Truck Simulator był problem z tak zwaną fizyką gry, czyli po lekkim skręceniu kierownicą, jeżeli ktoś miał kierownicę, w moim przypadku akurat ja miałem, po lekkim skręceniu ta ciężarówka nam cała uciekała i to na pewno wszystkich irytowało. Tutaj na przykład przy lekkim skręcaniu nic się nie dzieje, jak wszyscy widzicie, ruszam kierownicą. Ciężarówka zachowuje się spokojnie i normalnie jedzie tak, jak powinno to być wszędzie. No, chciałem wam zaprezentować krótki przejazd, to jest akurat tryb gry dostawa. Ja mam mało czasu na nagranie tego filmu, dokładnie 10 minut, YouTube mi nie pozwala na więcej. Nie pozwala, chciałem tam, żeby mi to przedłużyli, ale nie, niby nie mogą, bo coś tam kiedyś naruszyłem prawa autorskie i teraz nie chcą mi dać więcej niż 10 minut, nie wiem czemu. Może jak zacznę nagrywać te filmiki z komentarzem i wam się spodobają, to może pozwolą mi po prostu na nagrywanie dłuższej ilości, dłuższego czasu nagrywania, oprócz 10 minut.
No jak już mówiłem, jest to tryb dostawa. Wiozę jakiś tam ładunek, to jest chyba kontener. Albo i dwa kontenery. Nie, jeden kontener, bodajże 40-stopowy. Wiozę go, no gdzieś w mieście go wiozę. Jakiś tam punkt jest, muszę go tam dowieźć, no. Gra oczywiście, kupiłem ją oryginalną. Jak widać w prawym górnym rogu widzicie punkty, które już tam nataszczyłem przez jeżdżenie właśnie, dostarczanie takich ładunków. Mamy 525 obecnie, tam są ludzie, którzy po 3,5 tysiąca mają nawet. W sumie ciągle ograniczenie prędkości łapie i bardzo dobrze, bo to 50 km już niby więcej nie mogę jechać. Co to z tej Scanii mogę oczywiście przełączać się pomiędzy tymi przełącznikami, jak to było w poprzednich seriach. I za pomocą literki I mogliśmy interfejs przełączać. Jest to fajne. Bardzo fajne. Boję się, że nie starczy mi tego 10 minut na dojechanie i na takie krótkie zaprezentowanie wam tej gry. Wszyscy zresztą pewnie wszyscy fani serii albo no serii gry typu właśnie takie symulatory ciężarówek, znaczy to na pewno bardzo lubią. No na pewno, znaczy bardzo lubią może. Na pewno słyszeli o tej grze. Znaczy na pewno większość z was grała, no ale ja chciałem właśnie zaprezentować ją takiej, no ludziom, którzy chcą po prostu zagrać. No może to nie jest jakiś tam trailer, ale to jest po prostu taka moja jakby, też to jest takie jakby, chcę po prostu zacząć nagrywać filmy z komentarzem i nie tylko z gier typu Truck, ale właśnie więcej to z właśnie typu gier typu Truck bym chciał nagrywać. Ale jednocześnie chciałbym dostać od YouTube'a większą możliwość wrzucania filmów z większym czasem niż tylko 10 minut, bo to dla mnie jest śmieszne. Wiem, że taka jazda może się wydać nudna, dlatego chciałem też nagrywać filmy z gier typu, nie wiem, Wiedźmin, Fear. Mam ich bardzo dużo, lubię takie gry, Napoleon, Total War i tak dalej, i tak dalej. No i to ja wam jeszcze mogę powiedzieć o tej grze. No, gra jest świetna. Ojej, tu się akurat zagapiłem. To też niedobrze, bo mi czas ucieka z tego YouTube'a i nie wiem, czy nie będę musiał go ciąć zaraz. Tego filmu.
Problemem jest to, że mam tego czasu za mało. Czy możecie słyszeć moje tak zwane turbo dźwięki, którzy moi koledzy takie określili kiedyś, jak grałem właśnie jeszcze z nimi w German Truck Simulator. I siedzieliśmy razem na TeamSpeaku, jak zacząłem kierownicą obracać, to się wszyscy śmiali. Te turbo dźwięki, no oczywiście tak mój Forceback działa i tak muszę... Jeżeli chcę się pobawić w tą realistykę, to niestety muszę tak zostawić. No bardzo to lubię. No jeśli nikt nie powiedział, że mu to przeszkadza, wam to może jednak przeszkadzać, bo to jest jednak YouTube i tak dalej. Jak wiemy tutaj, o, teraz mam ładunek i patrzcie tylko na to, jak tu wjechać. To jest naprawdę, kierowcy zawodowi to już wiedzą, ja jedynie tak mogę się z moich doświadczeń opierać. Jak tu wjechać, no ja akurat zrobię tak, że ja wjadę pod skosem, no postaram się przynajmniej wjechać tym skosem. Czyli będę cofał się, cofał pod skosem, słyszysz moje turbo dźwięki. Ja akurat jestem z typu ludzi, którzy nie używają tych lusterek, tych wspomagających, czyli tych. Trochę do przodu podjadę, bo mi trochę nie wszedł. Powoli, powoli do celu, no ja się nie mam co śpieszyć, no znaczy ja się akurat muszę śpieszyć, bo mi tu mało czasu zostało, nawet nie wiem, czy już 10 minut nie minęło. Jeżeli minęło, to film przyspieszę. Dobra, ja więcej nie będę tutaj się wciskał, ale może jeszcze się wcisnę. Może się trochę poprawię, żeby to jakoś wyglądało. To może żeby to jakoś tak profesjonal wyglądało. No ale znowuż mi się na zielono nie chce zapalić, czyli że... Dobra, to będzie na tyle. Równie już tego nie wrzucę, bo zaraz mi zniknie lampka. Jeśli trochę obrócę, to zniknie. Mogę oczywiście trochę do przodu, ale to jest bez sensu. To by było na tyle.